Jeśli zależy Ci na tym, żeby jeść odżywczo, ale często nie masz na to zbyt wiele czasu, jeśli szukasz naprawdę prostych inspiracji na bardzo odżywcze jedzenie, to zapraszam Cię dzisiaj na wspólny dzień gotowania, takiego zimowego, bo mam wrażenie, że łatwo się je odżywczo, gdy jest masa sezonowych warzyw i owoców. Wszędąd kipią truskawki, pomidory smakują najlepiej na świecie, no a gdy brak sezonu, no też się da, ale jakby dla mnie jest to trochę trudniejsze wtedy. Daj znać, jak jest u Ciebie. No jeśli się nie znamy, to cześć, ja jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. No i co, na śniadanie? Jestem już bardzo głodna, więc szybka piłka, czyli białkowa owsianka. Do rondelka sypię płatki, dorzucam odżywkę białkową, polecajki podlinkuję. Do tego mleko roślinne. Jak kupujesz roślinne mleka, to wiadomo, zwracam uwagę, żeby były wzbogacone wapniem i przez to też przed użyciem nimi wstrząsamy, bo ten osad z wapnia może zostać nam na dole. Daj znać, czy wiedziałaś? Ważny protip. Gdy to mi się grzeje, pokroję sobie owoce. Mam dziś kiwi. Zimą wiadomo, wchodzą u mnie bardziej owoce cytrusowe, bardziej tropikalne, ale też jest bardzo dużo w mojej diecie po prostu mrożonych owoców. Została mi jeszcze jakaś śliwka, taka bardzo, bardzo miękka, więc ją też sobie pokroję, o ile będzie jeszcze żyła. Do tego pokroję sobie też jedną z moich ulubionych czekolad. Polecam, bardzo smaczna. Pokroję sobie prażone orzechy laskowe. Bardzo lubię laskowe prażone, ale samej często no, nie chce mi się ich prażyć, więc lubię kupować po prostu już takie uprażone. Mamy to! Czekoladka mi się tu jeszcze topi. Ho, ho. No pysznie. Szybciutko, odżywczo, mega pysznie. Update po zjedzeniu połowy miseczki. Jest pyszna, ale dla mnie trochę za słodka. Być może przesadziłam z czekoladą. Więc jeśli masz już słodką owsiankę od na przykład odżywki białkowej, tak jak ja, to polecam dać albo mniej, albo gorzką. Kawa może być dla nas super zdrowa, ale jedną z ważnych rzeczy, o których warto pamiętać, jest to, żeby nie pić jej do posiłku, a odczekać tak przynajmniej z pół godziny, bo niektóre związki zawarte w kawie mogą ograniczać nam wchłanianie żelaza. Jest to szczególnie ważne właśnie dla osób, które mają problem z żelazem. Wiadomo, są ludzie, którzy od zawsze piją kawę z posiłkiem i mają świetne wyniki krwi i subcio, ale jeśli masz problem z żelazem, z anemią, z hemoglobiną, to możesz na to zwrócić uwagę.
Ilość napojów u mnie do pracy, <laughs> mamy kawę, mamy wodę i yy, taką bezkofeinową, po prostu zwykłą owocową herbatę. Ja lecę dalej do pracy. Dzisiaj w planach przygotowywanie rzeczy pod naszą coroczną świąteczną zbiórkę z charytatywnym świątecznym e-bookiem. To jest e-book, który można dostać tylko raz w roku przez kilka dni, wpłacając choćby jedną, jedną złotóweczkę na organizację charytatywną, która wspiera pomoc w walce z głodem. Więc robisz coś dobrego i dostajesz ode mnie jeszcze e-book z pysznymi przepisami. W tym roku będzie on aktualizowany o trzy nowe, więc jeśli masz zeszłoroczny, to i tak polecam, bo będą pyszności. Podlinkuję wszystko w opisie i oprócz tego będę jeszcze pracować nad e-bookiem, który będzie w nowym roku z ekspresowymi, wysokobiałkowymi przepisami, więc dzisiaj taki mocno e-bookowy dzień dla mnie. Także kawka do roboty. <laughs> Chodź zrobić sobie wspólny lunch. Zrobimy sobie pyszne tofu żurawinowe. Taką suszoną e, żurawinę zalewam odrobiną wrzątku i odstawiam, żeby mi się to namoczyło. W tym czasie włączę sobie piekarnik, żeby mi się nagrzewał. Pokroję sobie tofu. Takie zwykłe po prostu plasterki. Gdy to mi się namacza, przygotuję sobie też warzywa. To tofu będziemy piec z warzywami. Moja blacha już po prostu woła o pomstę do nieba tak bardzo. Nie dość, że w ogóle się już nie chce domyć, to jeszcze się stłukła. Ale nic, jeszcze działa, kiedyś sobie kupię nową. <laughs> Do tego połamię sobie kalafiora. Do tego też dorzucę sobie mrożoną dynię. I wiadomo, tutaj można by dodać do tego świeżej dyni, ale jeśli masz mało czasu na gotowanie, to taka mrożona, już pokrojona jest subcio szybka do dodania. Też jest super wtedy, kiedy dynia nie jest w sezonie i też jeśli masz problem, a ja czasem mam ze zużyciem całej dyni, to wtedy możesz tylko sobie dorzucić tyle, ile potrzebujesz, resztę schować do lodówki i tam może siedzieć kilka tygodni. To sobie psiknę taką oliwą w sprayu. Można to też oczywiście po prostu wymieszać ze zwykłą, to śmieszny gadżet po prostu. <laughs> Do tego trochę soli, czosnku granulowanego i pieprzu. Wracając do naszego żurawinowego tofu, tą namoczoną żurawinę z wodą przekładam do blendera. Dodaję do tego trochę sosu sojowego. Mi się skończyła taka zwykła oliwa, więc daję trochę oleju, majeranek, tymianek i to blenduję. Takie tofu najlepiej wymieszać w takiej marynacie i zostawić tak chociaż na godzinkę do zamarynowania. Ale jeśli jak mnie ci się spieszy, to po prostu możesz wymieszać z nim tofu i od razu przygrzać. Jest to super tofu do zrobienia na święta, na stół wigilijny. Jest przepyszne i idealnie świąteczne, ale nadaje się zdecydowanie nie tylko na święta, też do zwykłego codziennego obiadu. Smaruję go sobie z dwóch stron. Zostało mi trochę tej marynaty, więc wymieszam ją sobie jeszcze z kalafiorem. To wszystko wrzucam do piekarnika. Gdy nam to się piecze, gotuję sobie też kaszę gryczaną.
Przepis na to żurawinowe tofu jest właśnie z charytatywnego e-booka świątecznego. Teraz przez jedyne kilka dni w roku możesz go zgarnąć, wpłacając chociażby symboliczną złotówkę na cele charytatywne. Wszystko, co za niego zapłacisz, pójdzie pomagać w walce z głodem, a to dostaniesz cudny przepis na święta. A jeśli już razem w zeszłych latach pomagaliśmy wspólnie i masz ten e-book, to w tym roku są w nim też dodatkowe trzy nowe przepisy właśnie na to żurawinowe tofu, na faszerowane pieczareczki, mega dobre, i na ekspresowe ciasteczka orzechowe, takie oh, mega, mega pyszne. Oprócz tego masz tam przepisy na barszcz, na uszka, na krokiety wegańskie, na moje ulubione pierogi i ogólnie na dania, z którymi szybko przyrządzisz roślinne święta. Albo choć po części roślinne święta. I w ogóle to ja jestem no, przeprzewdzięczna, że co roku możemy razem robić taką akcję i że mamy tutaj społeczność naprawdę ludzi z dobrym, ciepłym serduchem, także, także mega czad. Cudnie, że, że, że Healthykowo oprócz uczenia się razem, jak jeść odżywczo, jak to przyspieszać, to cudnie, że też możemy tu tworzyć społeczność takich, no takich fajnych ludzi, także bardzo, no bardzo to doceniam i bardzo doceniam, że razem możemy, możemy coś robić dobrego. Jojo, jak to pięknie pachnie! O! Składamy to w całość. Kasza, kalafior, nasze tofu i dynka. Tu oczywiście upiecz sobie takie warzywa, jakie akurat masz. Może być na przykład papryka, pomidor, marchewa. Do tego dorzucę sobie też świeżego ogóra. Mamy gotowy taki super zimowy bowl. Zajebiste. Po prostu, o! Kurde, no to tofu, ono będzie ideolo na święta, naprawdę. Ale nie tylko na święta, tak na co dzień też. Zajadam kalafior z tą marynatą. To już nice. Jestem trochę w niedoczasie, więc zapraszam na obiad dosłownie w dziesięć minut. I to bez cienia krojenia w jednym garnku. A więc co? Wrzucam do garnka mrożone kluski śląskie. Do tego dorzucam dużo mrożonego bobu, mrożoną fasolkę szparagową i mrożony zielony groszek. Zalewam to wodą. To gotuję według czasu na instrukcji klusek śląskich, czyli tak dziewięć minut. To wszystko razem sobie odcedzam. Przekładam z powrotem do gara. Mieszam to z gotowym pesto.
I to dosłownie tyle roboty. Tak jak mówiłam, u mnie, gdy nie ma sezonu, zimą mrożonki lecą mocno w ruch. Mrożenie to jedna z lepszych, jak nie najlepsza metoda konserwacji żywności. Takie warzywa zachowują sporo właściwości odżywczych i też są ekstra dla zabieganych, bo bardzo często są już pokrojone i wystarczy tak jak tutaj tylko je gdzieś dorzucić. Mamy pycha obiad pełen warzyw. Jeśli Cię interesują moje top, top, top ulubione mrożonki i ogólnie takie odżywcze produkty dla zabieganych, to zobacz ten film tutaj. Serio, perełki, perełki dla osób, które mają mało czasu na gotowanie. Warto znać. Codziennie też przyjmuję suplementy. Taką podstawą dla mnie są omega trójki roślinne, witamina D i B dwanaście. Mega się cieszę, bo zbieram się właśnie na zakupy, na które się już od dawna zbieram i can't wait. Jadę sobie kupić używane narty, by były jakieś fajne. To muszę przemyśleć, przespać się. No więc dzisiaj z pustymi rękami wracam. Wróciłam właśnie z treningu tańca e, i co już jest późno i w sumie to nie mam ochoty na gotowanie, e, więc zrobię sobie tylko szybką przekąskę. I tak wiem, tu są jeszcze gary z całego dnia niepomyte, ale taki niestety ciężki los osoby bez zmywarki. Znalazłam w lodówce resztkę roślinnego skyra, więc żeby się nie zmarnowała, daję do miseczki. Do tego pokroję sobie pomarańcze. Do tego sporo orzechów, różnych, różniastych. No i to tyle. I tak owoce można jeść też wieczorem. A jeśli szukasz prostych przepisów na święta, ale takich, którymi zachwycisz swoją rodzinę, zrobisz je ze zwykłych składników z normalnego marketu i chciałabyś, żeby były bardziej roślinne, to możesz zobaczyć nasz sto pro charytatywny e-book. Przypominam, że jest tylko kilka dni w roku, są tam naprawdę klasyki na święta, które będą też super na imprezy i też na co dzień. I dodatkowo realnie pomożesz w walce z głodem. Dziękuję, że od lat możemy robić razem tyle dobrego. Do zobaczenia już wkrótce.